Chciałabym również zaprosić na scenę wydawcę miesięcznika Raport W T O, pana Wojciecha Łuczaka, ponieważ dziennikarze akredytowani w czasie targów M S P O dwa tysiące czternaście przyznali również nagrody za najbardziej efektywne stoisko.
Proszę Państwa, zawsze mamy dylemat. Naprawdę jest głosowanie, to nie jest przedmiot wskazywania, to jest do głosowania. W tym roku nie mieliśmy wątpliwości. Biały fortepian, biały wystrój, ogromna pompa. No, domyślacie się Państwo, kto dostał. Polska Grupa Zbrojeniowa. I proszę Państwa, tak trzymać. Mówimy to my, którzy żeśmy naprawdę przeszli wszystkie stoiska, Show Daily naprawdę zbadało to do, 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 dokumenty. Raport Wojsko Technika Obronność, raport M S P O. Proszę bardzo. I tak trzymać dalej.